Yy, yy, witam, jest tu ktoś? Yy, halo, halo. Jest tu ktoś? Człowiek. Yy, witam, witam.
Dzień dobry, a raczej dobry wieczór.
Dobry wieczór, co pan, co pan ma w ręce? Co pan tak z bronią biega?
No, niech się pan zastanowi. Jestem sam w lesie.
No w sumie tak, dobra, nie, nieważne, to było, to było głupie pytanie. Ma pan rację.
Ciemniej, ciemniej się.
Yy,
Ta, witam serdecznie. Nie wiedziałem, że ktoś tutaj zamieszkuje.
yy, witam.
To pana się tak świeci.
Nie, to ja, tu, ja, ja tutaj nie mieszkam. Yy, yy, ja szukam jedzenia i myślałem, że ktoś tam może jest, nikogo nie ma. Ma pan coś do jedzenia?
No, nie mam nic do jedzenia, słuchaj, nażarłem się jak prosie i jakoś, jakoś ja nie zabierałem ze sobą na drogę. Chociaż no poczekaj, zerknę okiem.
Yy, dobra, dobra.
No ja poza gorzałą to nic nie mam.
A co- coś do napicia się? Jestem naprawdę spragniony.
Wo- wodę mogę ci zaproponować, co najwyżej, biedaku.
Yy, co- co pan pozwoli, że sobie łyczka wezmę.
Pewnie, nawet pół możesz wypić. Tak, jak cię zwą w ogóle?
Yy, proszę bardzo. Yy, Axel jestem.
Axel?
Tak, tak.
A to ty nie mieszkasz yy, z, yy, no koło jeziorka w tym domku.
Yy, którego jeziorka? Bo tu jest dużo jeziorek.
No, koło Nyheim, nad Nyheim.
Mm, ja w, tawer w tawernie, to jest nad Nyheim.
Z Martinem.
W tawernie mieszkam.
A, ty w tawernie jesteś, chłopak.
No.
Takie rzeczy. Słyszałem, że tam ostatnio napierdalanka była.
Yy, no coś było, ale akurat wyszedłem i mnie wtedy nie było. Byłem akurat na wyprawie.
Nie było się. A, nieźle, nieźle. Kurwa, to tam mój kumpel dostał kulę za, za niewinność.
Mm, nie, nie wiem, jak to wyglądało, nie będę tutaj yy, nic mówił. Ale słyszałem, że było nieciekawie.
No było, było, było nieciekawie. No ale cóż, jak sobie teraz karczma radzi?
Kurde, od ostatniego czasu to nikogo nie widziałem. I dzisiaj z wyprawy dopiero wróciłem. Ale jak wychodziłem, to też nikogo nie było, więc nie wiem w sumie. W sumie nie wiem, co tam, co tam się dzieje.
A, w ten sposób. E, ciekawy jestem po prostu, czy to wpłynęło na ich, że tak powiem, renomę, czy, czy dalej się kręci, jakby się nic nie wydarzyło. Czy nie tu, żebym, wie pan, szukał jakiegoś osądu czy coś. Po prostu z czystej ciekawości, czy ludzie, co ludzie sądzą po prostu. Czy ludzie przychodzą, czy, czy ludzi nie ma.
No, ostatnio nikt nie przychodził, ale jak spotkałem jednego człowieka, to mówił, że się boi tam przyjść. Ale to dlatego, że postrzelił jednego z moich kompanów.
Yy, kiedyś tam.
Aha, aha, w ten sposób. W ten sposób, no to też nie miło, muszę przyznać. A, widzi pan. Ja jestem Konrad, przepraszam za brak manier.
Yy, miło poznać, miło poznać.
Wędruję sobie właśnie do znajomych, może ich zastanę, może ich nie zastanę, kto wie, świat to jeden wielki prezent, który wystarczy otworzyć. Może tam zajdę, przywitają mnie jakieś kurtyzany yy, rozbierane do negliżu, proszę pana, no kto to wie, kto to wie. Zobaczymy, co los przyniesie.
A w, w, którą, w którą stronę pan leci?
Ja uciekam dalej tam, na wschód.
No, tak samo biegnę. Mogę się z panem kawałek zabrać?
No to śmiało, jeżeli pan chce tutaj ze mną popodróżować, to nie mam nic przeciwko.
Tak, tak, ja kawałek, bo zaraz i tak będę musiał się przespać, bo zmęczony jestem.
Tam u góry nad jakiś domek, widzi pan, to napalimy w piecyku. No ja muszę, ja wyspałem się, powiem szczerze, przed zachodem słońca się położyłem, no kilka godzin wcześniej. Wstałem akurat jak się ciemniło i no, ni cholery mi się spać nie chce.
Ty, ja to mam problem ze snem. Ja śpię, dziesięć minut później znowu mi się chce spać. A, nie wiem, nie wiem.
O cholera. Narkolepsja jakaś może. Bo jest, zbadał się pan w tej kwestii?
Nie, nie, nie badałem się teraz ciężko o lekarza jakiegoś dobrego.
No ciężko wie pan, yy, mi na przykład ciężko było to zdiagnozować, kurczę, bo to bardziej z neurologią trzeba by takie rzeczy yy, sprawdzać. Jakieś rezonanse magnetyczne, jak ma przepływy yy, szarych komórek
O, to zamknięte.
wewnątrz yy, kory yy, śródrdzeniowej, no to nie są rzeczy, które mogę panu, że tak powiem, stetoskopem zdiagnozować. No niestety.
Yy, a widzę, że pan taki elegancki, pan na jakąś yy, imprezę? Idziesz gdzieś?
Nie, ja tak na co dzień chodzę, wie pan.
Yy, ciekawie, ciekawie.
No, godnie się noszę. Przynajmniej w ubiorze. <laughs>
Yy, a na jaką amunicję ma pan broń? Tą na plecach. Co to w ogóle jest?
Yy, S K S-ik siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć, proszę pana.
Yy, siedem sześćdziesiąt dwa. siedem sześćdziesiąt dwa i jak dalej? Jak dalej?
Na trzydzieści dziewięć.
Yy, mam taką amunicję, mógłbym pan z panem się wymienić, a ma pan trzysta osiem win?
Yy, nie, nie, nie. Mam oczywiście, że mam, ale proszę pana w domu, no. Nie korzystam bo osobiście z tego, z tej amunicji, coś tam na chacie mam. Ale tak nosić przy sobie to nie ma sensu, skoro jej nie używam. E, zaraz to panu zorganizuję jakiś płomień.
Jasne, jasne, ja tutaj się rozejrzę.
Yy, powiem panu, że miałem tyle jedzenia, że w plecaku mi się nie mieściło. Wyruszyłem dzisiaj na, z wyprawy na wyprawę i nie mam nic. Nic znaleźć nie mogę. Nic już yy, w domu nie mam. Nie wiem, nie wiem. Coś bra- zaczyna brakować tego.
W domu pan nic nie ma, co pan gada. Ma pan jakąś rozpałkę, kurka, bo przepływałem przez rzekę i wszystkie kartki mi zamokły.
Yy, yy, mam zapałki.
Wiem, ale to jakieś... Dobra, zorganizuję korę po prostu.
A.
Coś, coś złego potrzebuję, wie pan, żeby rozpalić.
Ma, mam papier, mam papier.
Masz, no to świetnie. No i pięknie.
Yy, dziękuję bardzo.
Dobra, porzuci, podrzuciłem jeszcze panu trochę do ognia, ale no niestety sam muszę y, udać się dalej. Także życzę panu powodzenia w poszukiwaniu żywności.
Jasne, jasne. Trzymaj się, trzymaj się.
Trzymaj się. Do zobaczenia na szlaku.
Ta, chyba jestem w Nywol, mi się wydaje. A Nywol jest miastem bandytów. Yy, witam. Yy, witam, jest tam kto?
Halo?
Yy, dzień dobry.
Dzień dobry. Opa. Co nam trzeba?
Yy, yy, szukam czegoś do jedzenia. Jestem w stanie za coś się wymienić.
Nie no, czekaj. Trzymaj. A.
Yy. O, dziękuję, kawa.
Tylko jak coś, to możecie potem troszeczkę przycisnąć, nie? Ale możesz sobie to zjeść na, na spokojnie. Bez żadnych problemów. Skąd jesteś?
Nawet smaczne. Dzie- dziękuję panu bardzo. Yy, skąd jestem? Czy kim jestem?
No.
A skąd jestem?
Skąd jesteś?
Ja w tawernie mieszkam.
A. A jak się nazywasz?
Axel.
Axel. No okej, miło mi.
Tu miło poznać.
Nazar jest.
Tutaj widzę, ładnie macie. Jeszcze jakiś czas temu przychodziłem, to tak tu pusto było.
Tak.
Tak tych bram nie było tutaj. Widzę, ładnie się rozbudowaliście.
No, no pusto było, ale no. No ale szczerze mówiąc, to tu będzie... No jakby to tak porozbierać, to z tysiąc gwoździ by było.
O kurde, to, to, to dużo, dużo. Hmm.
Od chuja, panie, od chuja.
I jeszcze i tak mamy zapas. A tutaj się planujemy rozbudować jeszcze bardziej.
Dobra, co... Pan coś chce za tą kawkę? Za te ziarna?
Nie no, co ty, co ty. Bierz i jedz.
Rat, ratuje mi pan życie, bo tak od wczoraj szukam, nic znaleźć nie mogę do jedzenia. No.
No właśnie ostatnio jakoś ciężej o to jedzenie.
Te, te,
Wszyscy mówią, że leży na ziemi, a ja, ja nawet nie znajduję nic.
te, właśnie to, to samo zauważyłem. Jakoś wcześniej było łatwiej, teraz problemy są.
No, muszę trochę na polowania pochodzić, bo też będzie nas głód doskwierał i, i tyle będzie.
Dobrze, to ja chyba lecę.
No. Dobra, dobra. Trzymaj się tam, bezpiecznej drogi.
To dziękuję jeszcze raz panu bardzo i do zobaczenia.
Proszę bardzo. W razie problemów to wywołuj mnie na radio. Nazar.
O! Codelock, patrz! Znalazłem! Jest! W końcu! Kutka!